Jaki pan, taki kram. Ty, Pinky. Pinky Ranger. Ale masz, kurwa, wabik zajebisty. Słuchaj, Pinky. Znowu widzisz, wypowiadasz się na mój temat, kurwa, kutasie, gdzie ty, kurwa, chuju, nawet nie miałeś okazji mnie poznać w jednej setnej. Tyle co sam, kurwa, sam, zobaczcie, jakie są, to, to jest, kurwa, naj, najlepszy typ człowieka, no takiego ze świecą szukać, kurwa, najlepszy przyjaciel, włażą w dupę po palcu, a później ku niezadowoleniu jakiemuś tam, że, bo ja nie, ja nie szukam nowych kolegów, zaczynają napierdalać, <laughs> bo nie mieli okazji poznać, bo nie mieli okazji i wymyślają, kurwa, kutasy, że ja skąd, że ja skądś uciekałem, kurwa, jak ja mam kurwa czterdzieści słupów na to, że skończyła się konferencja moja. Moja, kurwa, mój panel się skończył i wypierdoliłem na kolację, kurwa, ze znajomymi, z przyjaciółmi, o których niektórzy mogą pomarzyć. Ale teraz właśnie czekam na bajeczne i na wafelki torcikowe, bo zwalczałem dwa dni koronawirusa i wiecie, że mi się udało? No naprawdę, wyszło mi, kurwa, że mam koronawirusa. No ale wyjebałem na nim dychę, kurwa, z wują. <laughs> Wyjebałem na nim dychę z wują. O, idą wafelki torcikowe i bajeczne dla mnie. <laughs> Mordzia! Masz? Mordo! Tutaj! Kurwa, ja pierdolę, jakie zakręty, kurwa, no gdzie do chuja. Boże, ta dziewczyna jak zapierdala. Dawaj szybko, szybko. Obstrańcu ty.